Siemaneczko, z tej strony Sigu i w dzisiejszym filmie opowiem ci o bardzo możliwym powrocie starej mapy w sezonie 5. Oprócz tego omówimy sobie inne najciekawsze nowości ze świata Fortnite z ostatnich dni. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym was prosić o zostawienie łapeczki w górę, by zwiększyć zasięg tego filmu oraz zasubskrybowanie tego kanału, klikając ten czerwony przycisk na dole. Na ekranie, jak co film, wyświetla wam się 5 ostatnich subskrybentów. Bardzo wam dziękuję, a ja zachęcam was do zrobienia tego samego. Na końcu przypominam o moim unikalnym kodzie twórcy SIGU-YouTube w sklepie. Z góry dzięki, a teraz bez dłuższego przedłużania zapraszam do materiału. Także zacznijmy sobie od tytułowego newsa tego filmu, czyli powrocie starej mapy w sezonie 5. Wygląda na to, że Epic zaczyna nam podpowiadać, czego możemy się spodziewać już w następnym sezonie lub kolejnym rozdziale. Do końca czwartego sezonu zostało 22 dni, więc w internecie zaczęły pojawiać się różne teorie oraz przecieki na sezon 5. Jak już mówiłem na innym filmie, Epic Games wspomniało, że coś wydarzy się na początku grudnia, co zmieni totalnie Fortnite'a. Studio aktualnie testuje aktualizację 15.10, więc jest dużo do przodu. Według leakerów ostatnie wskazówki Epica nie są przypadkowe i łączą się w całość. Do gry powróciły podstawowe skórki bambików oraz każdy z graczy mógł odebrać darmowy kill-off z pierwszego rozdziału gry. Sheena, czyli jedna z najpopularniejszych osób zajmujących się leakami w Fortnite, podejrzewa, że Epic Games coś kombinuje. Powrót skórek, nowe wyzwanie z oryginalnymi lokacjami i inne wyzwania nawiązujące do pierwszego rozdziału. Do tego wszystkiego, tak jak mówiłem, dochodzi zbierak sentymentalny i podpowiedzi jak ta o tym, że coś wydarzy się na początku grudnia. O tym, co rzeczywiście wydarzy się, dowiemy się dopiero za 22 dni. O następnym sezonie wiadomo niezbyt wiele. Na graczy czeka jeszcze długo wyczekiwany event z Galactusem i mapa zimowa. Jeżeli przecieki o powrocie starej mapy się sprawdzą, to możliwe, że przyczyni się do tego właśnie Galactus. Drugim newsem jest miesięczna subskrypcja w Fortnite. Ankieta wprowadzana przez studio ujawnia, nad czym planuje Epic. Epic kiedyś planowało wprowadzić do gry takie coś jak roczny karnet. Chodziło wtedy o to, że mielibyśmy okazję kupić karnet, który trwałby aż rok. Tym razem chodzi o coś innego, ale o bardzo podobnym zamyśle. Deweloperzy wysłali do graczy ankietę, czy wprowadzenie takiego czegoś jak miesięczna subskrypcja byłaby dobrym pomysłem. Wygląda na to, że jest to gotowy koncept możliwy do wprowadzenia do gry, tylko czeka on na akceptację graczy. Jeżeli graczom się spodoba ten pomysł, to można się spodziewać wprowadzenia subskrypcji w następnym sezonie. Z ankiety możemy się dowiedzieć, że będzie kilka opcji. Epic pyta, co gracze chcieliby zobaczyć w takiej miesięcznej subskrypcji. Są tu wymienione takie opcje jak przeceny na fałdolce, wcześniejszy dostęp do skinów, wcześniejszy dostęp do karnetu bojowego, poziomy karnetu bojowego oraz przeceny na przedmioty kosmetyczne. Trudno powiedzieć, czy pomysł spodoba się graczom i w ogóle wejdzie do gry. Cena, o jakiej wspominają deweloperzy, waha się pomiędzy 19 zł a 72 zł. I to było w sumie na tyle z tego materiału. Przypominam o subik oraz łapce w górę, jeśli film ci się spodobał, a ja się żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!